Dzień dobry, kochani. Dzisiaj przed nami dzień, kiedy z jednej strony warto zająć się emocjonalną stroną swojej osobowości, swojego życia, miłością, innymi uczuciami, swoimi relacjami, związkami, a z drugiej warto zadbać o kontakty ze swoją własną rodziną, jak również zająć się wszelkimi sprawami, również formalnymi, dotyczącymi rodziny, domu rodzinnego. A skoro już mowa o sprawach urzędowych, to uważaj, dlatego że nie warto dzisiaj dawać żadnego rodzaju łapówek czy dowodów wdzięczności. Może to zostać źle odebrane, a nawet grozić konsekwencjami prawnymi. Czego jeszcze dzisiaj nie robić, to przede wszystkim nie poddawać się. Jeżeli sytuacja, w której się znajdujesz, jest obciążająca, po prostu trzeba ją przeczekać, zagryźć zęby. Ale na pewno nie odpuszczaj dzisiaj. I myśl do rozważenia na dzisiaj. Żeby dojść do tego, co kochasz, musisz najpierw wykazać się cierpliwością w stosunku do tego, co aktualnie masz. Dobrego dnia, kochani.